Cześć, Zeratul z tej strony, zapraszam do kolejnego programu P S trzy Site T V. W dzisiejszym programie L A Noire, nowa gra od Rockstaru. Rockstar jest wydawcą, a za grę odpowiada studio Team Bondi. Team Bondi jest beniaminkiem na rynku gier wideo, ale założyciele studia nie są beniaminkami, gdyż założyciel studia Team Bondi był dyrektorem w Team Soho, w studiu, które stworzyło taką grę jak Getaway na konsolę PlayStation dwa. No i gra ta sprzedała cztery miliony egzemplarzy, tak więc studio ma na pewno jakieś doświadczenie w tworzeniu gier, mm, dobrych gier. Tak to może w skrócie ujmijmy. Nie miałem okazji grać w Getaway, e, może błąd z mojej strony, ale nieważne, nadrabiam teraz grając w L A Noire i muszę przyznać, że jestem grą bardzo zadowolony, e, i bardzo mi się podoba. Nie spodziewałem się tego, że po Red Dead Redemption kupię kolejną grę od Rockstaru i będę naprawdę zachwycony i, i będzie mi się z przyjemnością grało, bo nie jestem, jak już nieraz o tym wspominałem, wielkim fanem gier w, otwar- gier w otwartym świecie i gier a, od Rockstaru, takich jak na przykład seria Grand Theft Auto. Ale właśnie Ro-, Red Dead Redemption w zeszłym roku i teraz L A Noire, e, trochę psują ten mój światopogląd na gry w otwartym świecie. Wprawdzie L A Noire nie jest typową grą, e, sandboxową, gdyż ona bardziej strukturą przypomina mafię, w której to po prostu mamy otwarty świat, ale jedziemy z punktu A do punktu B i wykonujemy liniowe misje i mamy liniowy scenariusz przedstawiony w grze, tak więc, e, to może przez to, e, to jest kolejny powód, dla którego ta gra mi się tak podoba. Co mi się w grze podoba? Podoba mi się przede wszystkim to, że gra w świetny sposób, w filmowy sposób pokazuje, y, grę detektywistyczną. Jeżeli posiadacie konsolę Nintendo D S, to na pewno mieliście okazję zagrać w jedną z gier z serii Ace Attorney. Ace Attorney właśnie to jest takie L A Noire, ale obrazkowe, a tu mamy po prostu filmową, e, przygodę opowiadającą o, o losach na początku żołnierza, e, znaczy na początku to akurat retrospekcja jego przygód w, podczas walk z Japończykami w czasie drugiej wojny światowej, a później policjanta na ulicach, e, Los Angeles w latach czterdzieści sześć czterdzieści siedem, no i później on z policjanta staje się detektywem i teraz właśnie gram jako detektyw i próbuję rozwikłać jakąś zagadkę czy jakieś przestępstwo, które zdarzyło się właśnie na ulicach L A. Kapitalne umiejscowienie gry. E, pojawiły się głosy, żeby stworzyć właśnie taką grę w obecnych, współczesnych czasach. Nie jest to moim zdaniem zły pomysł, ale, ale właśnie przez to, że gra umiejscowiona jest w późnych, w późnych, w drugiej połowie lat czterdziestych, to, to naprawdę też, e, dodaje klimatu i mamy, e, właśnie to zbieranie tych, um, znaczy poszukiwanie jakichś wskazówek, y, zbrodni, czy, czy szukanie jakichś poszlak, to też fajnie się sprawa i, sprawdza i ten tryb detektywistyczny moim zdaniem przykuwa uwagę w tej grze. To jest tak jak w Ace Attorney, gdzie wchodziliśmy, mieliśmy ekranik i musieliśmy zebrać jakieś tam poszlaki na, na ekraniku. Tak tutaj po prostu wchodzimy i mamy takie miejsce zbrodni otoczone i, i pośród nich musimy znaleźć jakieś wskazówki, które prze-, pomogą nam e, później w, pro-, w procesie czy w robieniu dochodzenia. I tak właśnie na przykład podnoszę jakieś rzeczy, wyjmuję z kieszeni tego, który zginął, czy osoby, osoby ogólnie poszkodowanej. Staram się ustalić, jak doszło do przestępstwa. No i poszukuję dodatkowych jakichś rzeczy, a także bawię się w przesłuchiwanie świadków. Moim zdaniem spisuje się to kapitalnie i fajnie Team Bondi to przygotowało. W klimacik można się ładnie wkręcić i to dosyć szybko, od pierwszych minut gry, tak więc jest fajnie, jest fajnie, naprawdę jest fajnie. No i przesłuchiwanie samo w sobie jest kapitalne, co, o czym będziecie mieli okazję się przekonać, oglądając ten filmik. Co najbardziej rzuca się w oczy i co rzucało się od pierwszego praktycznie trailera pokazującego gameplay, to kapitalny voice acting, kapitalny motion capture. Twarze naprawdę wyrażają emocje, kapitalnie są przygotowane. I wprawdzie niektóre studia, takie jak na przykład Remedy, które powiedziało, że ta technologia, którą użyło studio Team Bondi, jest już przestarzała, trochę mnie zdziwiły takie opinie, gdyż studio Remedy akurat zwaliło ma-, ma-, na maksa motion capture, jeżeli chodzi o Alana Wake'a, tak więc no to tak na marginesie. A ja tu się sobie spaceruję właśnie po tym miejscu, miejscu przestępstwa i zbieram jakieś dowody. Jak widzicie, można podnieść wiele rzeczy, część z nich w ogóle nie ma nic wspólnego ze zbrodnią, o czym od razu nasz bohater nas informuje, gracza, tak więc nie ma problemu i wiemy, że ta rzecz jest na przykład zbędna i nie ma co sobie nią zawracać głowy, czy tracić na nią czas. No więc ja się tu jeszcze przejdę, zrobię małą rundkę i przejdziemy może do e, przesłuchania jakiegoś świadka. W grze mamy też oczywiście ukryte jakieś rzeczy do zrobienia, jeżeli na przykład będziemy w miejscu przestępstwa, uda nam się znaleźć jakąś, yy, znaleźć jakąś gazetę, to możemy zrobić jakiś, obejrzeć jakiś filmik, który jest tak jakby takim background story, tak więc też kapitalna sprawa, taki kolejny smaczek. W przeciwieństwie do Red Dead Redemption ta gra jest stricte single player, nie ma trybu multiplayer. Pewno Team Bondi nie miało doświadczenia w przygotowaniu trybu sieciowego. Nic nie szkodzi, ta gra jest na tyle długa, że spokojnie można zainwestować w nią, zainwestować w nią pięćdziesiąt dolarów i, i nie ma co się martwić, że w, tak jak w przypadku Brinka nie dostajemy dostatecznej ilości kontentu. Nie, tu dostajemy tego kontentu aż nadto i naprawdę można spędzić kilkanaście fajnych godzin z tą grą, tak więc myślę, że później wsparta odpowiednim D L C będzie miała szansę, e, pokazać, że, że tak naprawdę nie jest tylko zwykłą grą single player. No i teraz właśnie filmik macie przed oczyma, to jest taki background story, mały spoiler.
który tak naprawdę nie powinien wam, wam nic zaspoilerować, gdyż taki wyrwany z kontekstu to nic nie mówi, ale przyjrzyjcie się właśnie, jak, jak ci aktorzy poruszają ustami, jak mówią, jak przekazują emocje. Heavy Rain miał się tym szczycić, a właśnie tutaj moim zdaniem L A Noire robi to jeszcze lepiej, no ale to jakby nie było, L A Noire jest troszeczkę nowszą grą niż i, i wyszedł troszeczkę później niż Heavy Rain, tak więc cały czas to powinno wyglądać w grach e, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Zawsze wyznacznikiem dla mnie był BioWare, bo BioWare robił kapitalne właśnie motion capture i animację twarzy. No teraz jednak Team Bondi moim zdaniem absolutne mistrzostwo świata i absolutny numer jeden, jeżeli o to chodzi. Zobaczymy, co nowe technologie przyniosą i e, co pokażą nam, ale to, co prezentuje L A Noire, jak najbardziej powinno zadowolić nawet e, najbardziej zagorzałego przeciwnika motion capture, tak to określimy. Nie wiem do odpowiednio jakich słów użyć. <clears throat> Ale ogólnie polecam grę, naprawdę kupa, kupa fajnej zabawy, w szczególności jeżeli jesteście fanami takich seriali jak Law and Order, czy N C I S, czy C S I Miami, czy C S I New York, chyba jest New York czy Las Vegas. Fajna zabawa, klimacik w latach czterdziestych. Zdecydowanie bardziej polecam tą grę niż C S I. Wyszło taki, wyszedł taki jeden szrot. No i teraz jeszcze przesłuchanie świadka, kapitalne przesłuchanie babki, która przyjechała tutaj z Kansas i która właśnie zobaczyła, że doszło do przestępstwa i miała nadzieję, że jej twarz pokaże się w gazetach. Tak więc też takie fajne, małe mini elementy pokazujące to, że nie wszyscy w L A
That poor man
mogą czuć się ludźmi sukcesu, tylko dopiero starają się odnieść ten sukces. Miasto jednak Hollywood ma swoje sławy i ma swoje też czarne czy dramatyczne historie. Tak więc ja polecam serdecznie tą grę. Niedługo będzie jeszcze filmik z Piratów z Karaibów. Lego już mam nagrany, jeszcze muszę audio nagrać, nie miałem czasu wcześniej się tym zająć. Dzięki za uwagę, zapraszam na P S trzy site kropka P L, no i zapraszam do kolejnych programów P S trzy site T V. Ja zdecydowanie polecam L A Noire.
I was hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper, trying to find work as an actress, and things are pretty difficult.
Cough it up, sister. We don't have all night.
People arguing? They were husband and wife. I could tell by what she was yelling. Intimate things. Very embarrassing for the man.
Thank you, Miss Perry. Your information has been very helpful. You can go now.
You really think so? I hope you find that driver and put him away.
You certainly got away with the dames, Phelps.
Give it a rest, Bekowsky.
Let's see what the patrons have to say.
I'll take the